Witam Was serdecznie. Na ostatnim filmie pokazywałem Wam zadanie egzaminacyjne polegające na omówieniu płynów na egzaminie na prawo jazdy. Dzisiaj kolejna część, a więc omówienie świateł. Na egzaminie będziecie musieli pokazać jedno ze świateł, włączyć je i sprawdzić jego działanie. Ja przy okazji Wam dzisiaj opowiem, do czego które światła służą w czasie jazdy. Ok, no to chodźmy do wnętrza pojazdu. Pierwsza rzecz, którą chciałem Wam powiedzieć, to jest to, jakie światła będą działały bez włączenia stacyjki. Zobaczcie, że takim światłem, który będzie działał bez włączenia stacyjki, jest światło awaryjne. Tak? Światło awaryjne, czyli świecących się 6 kierunkowskazów, ponieważ mamy dwa z przodu, dwa z tyłu i dwa na lusterkach zewnętrznych. Kolejnym światłem, które będzie działało <clears throat> bez włączenia stacyjki, bez włączenia zapłonu, będzie światło pozycyjne. Tak? Światło pozycyjne, a więc światło, które służy do wyznaczenia pozycji na drodze w takim miejscu po zmierzchu, w którym samochód mógłby być niewidoczny dla innych uczestników ruchu. Wracając jeszcze do świateł awaryjnych, kiedy będziemy mogli ich używać? Ja może je włączę i pokażę Wam przy okazji. Oczywiście przy światłach awaryjnych świecą wszystkie kierunkowskazy, jak już wspomniałem, czyli 6 kierunkowskazów. Będziemy wykorzystywali je wtedy, kiedy samochód odmówi nam posłuszeństwa i oprócz trójkąta, który wystawimy za pojazdem, będziemy mieli włączone światła awaryjne. Oczywiście dotyczy to sytuacji, kiedy stoimy samochodem w miejscu niedozwolonym. Wtedy będziemy włączali światła awaryjne, sygnalizując awarię pojazdu i ustawiali trójkąt w określonej odległości za pojazdem. Pewnie wiecie z wykładów, że na drodze ekspresowej i na autostradzie trójkąt ustawiamy w odległości 100 metrów za pojazdem. Poza obszarem zabudowanym trójkąt ustawiamy 30 do 50 metrów za pojazdem, a w obszarze zabudowanym bezpośrednio za pojazdem albo na pojeździe na wysokości nie wyższej niż 1 metr. Jak już Wam wspomniałem, bez włączenia stacyjki, czyli zapłonu, działają dwa światła. Światło awaryjne i światło pozycyjne. Moja rada dla Was na egzamin jednak jest taka, aby niezależnie od tego, jakie światło otrzymacie do omówienia, włączcie sobie zapłon w samochodzie.
Ja oczywiście omawiam na przykładzie samochodu Yaris 3, samochodu, którym zdaje się na terenie WORD-u katowickiego, a więc placówek w Rybniku, Bytomiu, Jastrzębiu, Zdroju, Tychach, no i w samych Katowicach. Słuchajcie, włączcie sobie zapłon, bo na egzaminie ze stresu może się okazać, że będziecie chcieli włączyć światła bez włączeniu zapłonu i te światła nie będą po prostu działały. Nie bójcie się tego, że auto Wam zapali, że zapali silnik w momencie przekręcenia kluczyka, bo wiedzcie o tym, że dopóki nie wciśniecie sprzęgła, to zobaczcie, auto się nie włączy, silnik nie zapali, tak? Dopiero przy wciśnięciu sprzęgła, ja może wcisnę, Wam pokażę. Dopiero przy wciśnięciu sprzęgła Yaris 3 zapali. Zgaszę jeszcze raz silnik, tak? Wyłączę, puszczę sprzęgło. No i jeszcze raz, słuchajcie, zobaczcie, przekręcę kluczyk w pozycję zapłon. I w tej pozycji mogę sobie włączyć kolejne światła, z którymi możemy spotkać się na egzaminie, a więc światła mijania. Drążek świateł, to wiecie, na pewno jest tutaj z lewej strony. Tutaj też, gdzie są kierunkowskazy. Czyli tak jak Wam wspomniałem, jedno przekręcenie światła pozycyjne, drugie przekręcenie światła mijania. Do czego one służą? Do mijania, tak? Do wymijania się z innymi uczestnikami ruchu. Od pewnego czasu, no już wielu lat, jeździmy na światłach mijania przez całą dobę. Dawno temu w czasie dnia jeździło się bez świateł, natomiast w nocy włączało się światła mijania. Są takie pytania w waszych testach, na jaką odległość oświetlają drogę światła. Słuchajcie, światła mijania oświetlają drogę na co najmniej 40 metrów, natomiast światła drogowe na co najmniej metrów 100. No i właśnie, jak włączyć światła drogowe? Mamy włączone światła mijania, jeszcze raz pokażę, czyli jedno przekręcenie światła pozycyjne, drugie przekręcenie światła mijania. W momencie, kiedy odepchniemy dźwignię od siebie, zauważcie, zapaliła nam się na konsoli taka niebieska kontrolka świateł drogowych. Tak? Wiemy, że świateł drogowych używamy w nocy na nieoświetlonych drogach, a więc na takich, gdzie nie ma latarni. No i w taki sposób, żeby nikogo nie oślepiać, a więc jeżeli jedzie samochód z przeciwka, to wyłączamy światła drogowe. Tak? Jeżeli dojeżdżamy do pojazdu, który jedzie przed nami i moglibyśmy go oślepić, no zapewne go oślepimy, tak, w lusterku wstecznym, w lusterkach wstecznych, oczywiście też wyłączamy światła drogowe.
Jest jeszcze takie światło, którego nie ma na waszym egzaminie. Nazywa się ono światło ostrzegawcze. Zobaczcie, że jeżeli ja pociągnę dźwignię do siebie, to też zapala się kontrolka świateł drogowych. Czasami pewnie zauważyliście gdzieś na ulicy, że <laughs> ostrzegają kierujący o tym, że policja stoi i robi pomiar, wykonuje pomiar radarem. Oczywiście nie do tego służy, słuchajcie, światło ostrzegawcze. Ono służy do ostrzegania o niebezpieczeństwie, ale nie tego typu, o którym wspomniałem. Ok, dobra, słuchajcie, kolejne światła, oczywiście kierunkowskazy, czyli będą świeciły trzy lewe kierunkowskazy, tak, ja wam pokażę, tak dla formalności. Będzie świecił kierunkowskaz oczywiście na lusterku, przy przedniej lampie i przy tylnej lampie zespolonej oczywiście świeci kierunkowskaz. Prawe kierunkowskazy, czyli oczywiście analogicznie prawa tylna lampa zespolona mamy kierunkowskaz, kierunkowskaz na lusterku i kierunkowskaz z przodu. Słuchajcie, wracając jeszcze, bo nie pokazałem Wam, jak sprawdzać światła pozycyjne i światła mijania i drogowe. Wracając do tego tematu, słuchajcie, włączymy sobie światła pozycyjne. No i zobaczcie, gdzie one są, bo Wy na egzaminie musicie sprawdzić ich działanie, a więc musicie wiedzieć, gdzie one są usytuowane. Zobaczcie, że światła pozycyjne to jest taka mała żaróweczka w obu przednich lampach, reflektorach, z przodu koloru białego, natomiast z tyłu koloru czerwonego. Mam nadzieję, że będzie widać, bo słonko świeci, widać. Zobaczcie, z tyłu jest to lampa koloru czerwonego, światło pozycyjne ma barwę czerwoną i razem ze światłem pozycyjnym świeci podświetlenie tablicy rejestracyjnej. Mam nadzieję, że to będzie widoczne. Mamy podświetlenie tablicy rejestracyjnej. Przełączamy światła na światła mijania. Czyli zobaczcie, światła pozycyjne, kolejne przekręcenie drążka, światła mijania. Zobaczcie, że światła mijania są tylko z przodu. Ja tylko przejdę na tył, pokażę Wam, że z tyłu cały czas świecą światła pozycyjne. Natomiast światła mijania są tylko z przodu. I bardzo ważna rzecz, zauważcie, że światła mijania, no świecą oczywiście oprócz świateł pozycyjnych, tej małej żaróweczki. Światła mijania, żarówka świateł mijania składa się z dwóch włókien wolframowych.
Te światła są połączone, ta żarówka działa w ten sposób, że włączamy w niej światła mijania i światła drogowe. W zależności od przełączenia zapali się jeden z tych drucików, a więc będą świeciły światła mijania bądź drogowe. W tej chwili mamy światła mijania. Zobaczcie, przełączymy sobie na światła drogowe, czyli odpychamy dźwignię, zapala się niebieska kontrolka i zobaczcie, że będzie świeciła ta sama żarówka, która wcześniej świeciła przy światłach mijania, ale świeci ona znacznie mocniej, bo jak już Wam wspominałem, światła drogowe oświetlają drogę na co najmniej 100 metrów, a więc świecą dość tak równolegle do jezdni, dość daleko, tak? Ok, jeżeli chodzi o światła z przodu, to właściwie wszystko. Zostały nam do omówienia jeszcze dwa światła, które znajdują się z tyłu. Czyli wyłączymy sobie światła drogowe. Damy sobie przełącznik na pozycję 0, czyli jesteśmy w tej chwili bez świateł mijania i bez świateł drogowych. I słuchajcie, może się zdarzyć, że na egzaminie dostaniecie polecenie omówienia, wskazania, czy działa światło cofania. Jak je włączyć? Oczywiście wciskamy sprzęgło, wrzucamy wsteczny bieg, a więc w Yarisce trójce podnosimy taki kołnierz, który jest przed gałką zmiany biegów. Przeciągamy dźwignię, oczywiście najpierw na luz, przeciągamy dźwignię do nogi i do przodu, czyli tu przy jedynce zobaczcie, że jest R, bieg wsteczny. Mamy wsteczny bieg wrzucony. Silnik jest wyłączony, to jest ważne, słuchajcie, bo gdybyście mieli włączony silnik, nie moglibyście puścić sprzęgła, bo by wam auto zgasło. Ja mogę sobie sprzęgło puścić, tak? Mam włączony zapłon, a więc prąd dochodzi do żarówki. Mam wrzucony wsteczny bieg, silnik nie chodzi, mogę puścić sprzęgło i mogę iść pokazać, gdzie jest światło cofania. Zobaczcie, że światło cofania to są dwie żarówki po obu stronach. Oczywiście mówimy cały czas o Yarisce trójce, tej, która jest na egzaminie w Wordzie Katowickim, a więc rocznik 2012. To jest taka sama Yariska jak ta, którą ja Wam teraz pokazuję. Światło cofania widzimy. I jeszcze jedno światło, które jest z tyłu, to będzie światło przeciwmgłowe. Światło przeciwmgłowe, włączenie, słuchajcie, polega na tym, że przekręcamy drążek w pozycję świateł mijania i zobaczcie, że mamy taki pierścień kawałek dalej, na którym mamy światło przeciwmgłowe. Ciekawostka jest taka, że zobaczcie sami, w momencie przekręcenia i puszczenia Włącza się przełącznik tej pozycji wyjściowej do zera, ale kontrolka światła przeciwmgłowego świeci już, czyli włączyliśmy światło, pomimo tego, że wskaźnik znalazł się w pozycji 0. Włączyliśmy tylne światło przeciwmgłowe, możemy iść je pokazać. Pamiętacie, że tylne światło przeciwmgłowe, widzimy je na dole z lewej strony. Pamiętacie, że tylne światło przeciwmgłowe może być używane w warunkach zmniejszonej przejrzystości powietrza, a więc oczywiście mgły, jak sama nazwa wskazuje, ale również obfitych opadów deszczu czy śniegu. Takie pytania są w waszych testach. I ważna rzecz, tylne światło przeciwmgłowe możemy używać, jeżeli widoczność do tyłu jest na mniej niż 50 metrów. Na waszym egzaminie, w waszym aucie egzaminacyjnym, konkretnie w Yarisce, nie będzie do omówienia świateł przeciwmgłowych przednich. Dla formalności tylko powiem, że oczywiście możemy ich używać tak jak światło tylne przeciwmgłowe w czasie zmniejszonej przejrzystości powietrza, ale tu mamy jeszcze jeden wyjątek, ponieważ przednie światło przeciwmgłowe może być używane w nocy na drodze krętej, tak? Czyli oznakowanej odpowiednimi znakami. I słuchajcie, ostatnie światło, które może być do omówienia na egzaminie, o tyle skomplikowane, że będzie <clears throat> wymagało poproszenia egzaminatora o pomoc. Światło stopu, tak? Czyli mamy z tyłu trzy światła stopu w lampach zespolonych po obu stronach i na szybie tylnej. Na egzaminie wciskamy hamulec i prosimy egzaminatora, aby sprawdził, czy światła działają. Jeżeli egzaminator chciałby sam wcisnąć hamulec, a wy mielibyście sprawdzić, czy światła działają, to oczywiście nie robimy żadnego problemu. Wrócę jeszcze tylko do światła przeciwmgłowego tylnego, bo widzę, że mi się kontrolka świeci cały czas. Zobaczcie, żeby wyłączyć światło przeciwmgłowe tylne, robimy tą samą czynność. Przełączamy ten przełącznik na światło przeciwmgłowe i puszczamy, i kontrolka już nie świeci. Wracając do świateł stopu, jak już wspomniałem, tam będzie potrzebna pomoc egzaminatora, albo żeby sprawdził, czy światła świecą, czyli wy wciskacie hamulec, ewentualnie zamiennie, gdyby egzaminator chciał on nacisnąć na pedał hamulca, to wy sprawdzicie, czy świeci. I pamiętajcie jeszcze o jednej ważnej rzeczy. Słuchajcie, na egzaminie egzaminator w czasie egzaminowania, podobnie jak instruktor w czasie prowadzenia nauki jazdy, nie muszą mieć zapiętych pasów bezpieczeństwa. To jest wybór egzaminatora bądź instruktora w czasie pracy, także nie zmuszajcie go do tego, żeby pasy zapinał, bo kiedyś mi się zdarzyło, że jeden z kursantów nie chciał ruszyć na egzaminie L-ką, ponieważ myślał, że to jest podstęp.
Uczcie się tych świateł, przynajmniej z kilka razy na kursie, w czasie kursu omówcie sobie wszystkie światła. Na wykładach oczywiście omawia się te światła, do czego one służą, ponieważ no, troszkę pytań egzaminacyjnych też dotyczy tej dziedziny. Zdajcie egzamin za pierwszym razem, śledźcie kanał Zdaj to Prawko, pamiętajcie, że jest to kanał Ośrodka Szkolenia Kierowców Mikul w Zabrzu. My też zapraszamy na kursy. Do zobaczenia, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach i zobaczcie poprzednie filmy, bo tam będzie na przykład omówienie płynów, a więc ta czynność, która poprzedza omówienie świateł. Cześć, na razie, do zobaczenia znowu, hej!